Witam. Tym razem z planu gminnych wieści na ekranie ze Skąpego. Pierwsza z czerwcowych sobót zapowiada się bardzo aktywnie i rekreacyjnie. Zanim przejdziemy w miejsce dzisiejszego wydarzenia, to może w kilku zdaniach powiem, co tutaj ciekawego wyróżnia tę miejscowość w gminie Chełmża. Na pewno centrum wsi wyznacza tutaj za moimi plecami zbiornik wodny, który w obecnym stanie nie tylko pełni takie walory estetyczne tej miejscowości, ale także również walory rekreacyjne, z którego bardzo często tutaj korzystają miejscowi wędkarze, ale i nie tylko. Kartę wędkarską można zawsze wykupić tutaj w miejscowym sklepie. Tutaj w Skąpem mieszkańcy mają do wykorzystania także zmodernizowany budynek świetlicy wiejskiej, która całkiem dobrze jest wyposażona. Także tutaj nad Skąpem wznosi się oto tutaj po mojej lewej stronie wieża strażnicy Ochotniczej Straży Pożarnej, która tak naprawdę przypomina o dalekiej historii tej miejscowości i strażaków. Także mieszkańcy dysponują budynkiem poszkolnym, w ostatnim czasie też zmodernizowanym, w którym prowadzony jest punkt przedszkolny przez szkołę podstawową w Zelgnie, ale także mieści się w tym budynku biblioteka samorządowa. Na terenie miejscowości również znajduje się dość dobrze zagospodarowany teren rekreacji z placem zabaw. Także myślę, że jest wiele miejsc, z których mieszkańcy mogą korzystać. Ale oczywiście nie mogłabym tutaj też wymienić miejscowej świątyni, jaką jest tutaj kaplica, która znajduje się w obrębie chełmżyńskiej parafii. Jednak miejscowość nie poprzestaje na tym, co mają i sami mieszkańcy. Jak widać, w centrum wsi trwa inwestycja gminna, modernizowana jest tutaj droga w centrum wsi. Jest ze mną tutaj pan sołtys, a jednocześnie radny gminy Chełmża, pan Adam Galus, który odkąd pamiętam zawsze próbuje namawiać, przekonywać, zachęcać swoich mieszkańców właśnie do udziału w takich wydarzeniach jak to e, dzisiaj.
No, szukamy jakiegoś pomysłu na za, zagospodarowanie czasu dla dzieci, młodzieży. E, dlatego powstał pomysł wraz z Radą Sołecką, że tworzymy coś nowego, sportowego. No i właśnie powstał pomysł, żeby zbudować e, takie przedszkole sportowe od przedszkolaka do starszaka. E, będzie to szkółka tenisa ziemnego. W gminie Chełmża mamy piłkę nożną, Cyklon Kończewice, więc szukamy innego pomysłu. Nie, nie, właśnie nie wszystkie dzieci chcą grać w piłkę i to też takim motywatorem był mój syn, najmłodszy, który powiedział: tatuś, no wszystko tylko nie piłka.
Konkurencja. Tak, oczywiście.
Raz go zabrałem na piłkę, złamał sobie rękę, tak więc mówi, nigdy więcej.
Organizacja tego rodzaju wydarzeń jak to dzisiaj właśnie, to nie tylko sukces tutejszych, ale także sukces partnerów, którzy do Was dołączają.
Tak, no dzisiejsze wydarzenie, no to przede wszystkim współpraca z Edu Tenis z Chełmży. To oni się zgodzili i wyrazili chęć wsparcia naszej gminy i też inwestowania w gminę poprzez utworzenie takiego przedszkola czy szkoły sportowej.
Ale przede wszystkim dzisiejszym, dzisiejszym sponsorem imprezy są Lasy Państwowe, które zasponsorowały i nagrody dla uczestników. Jest poseł Mariusz Kałużny, który można powiedzieć, to, to je, dzisiaj stoimy na, to jest jego dzieło, dziecko, tak? No on zabiegał w Warszawie o to, żeby to boisko powstało, więc nie zmarnowali, nie zmarnowaliśmy tego, co otrzyma, otrzymaliśmy. No jak również gmina Chełmża jest partnerem, firma Gaspol, no tych sponsorów jest bardzo dużo, za co jestem im każdemu wdzięczny.
Współorganizatorem dzisiejszego wydarzenia w Skąpem jest tutaj Chełmżyńska Szkółka Tenisa Ziemnego Edu Tenis. Jest ze mną pan Przemek Piórkowski, który tutaj będzie spotykał się i prowadził zajęcia z naszymi dzieciakami ze Skąpego, ale nie tylko ze Skąpego. Panie Przemku, czy nasz sołtys radny Skąpego długo musiał pana przekonywać?
No to było dla nas od razu taka decyzja, że tak powiem, natychmiastowa. Okej, działamy, idziemy, bo chcemy coś zrobić tutaj dla dzieciaków, generalnie popularyzować tenis tu w gminie.
Tak, który teraz w ostatnim czasie stał się bardzo modny za sprawą naszej tutaj mistrzyni.
No tak, Igi Świątek i Huberta naprawdę świetni.
Czyli warto tę dyscyplinę tutaj w takich miejscowościach jak Skąpe uruchamiać, tym bardziej, że Skąpe ma do tego e, warunki. A no w sumie dzisiaj taka inauguracja e, tej szkółki, a co w najbliższych planach? Jakiś harmonogram będziemy publikować spotkań?
Jeżeli będzie zainteresowanie i chęć, dzieciaki widać, że fajnie się bawią przy tym, no jak najbardziej chcielibyśmy tutaj coś zorganizować dla tych młodych ludzi. No myślę, że to jest perspektywiczna rzecz. Harmonogramu jeszcze nie ma, myślę, że to zorganizujemy, jak przyjdzie czas, konkretne decyzje, konkretnie yy, osoby, które będą zainteresowane, jak najbardziej jesteśmy za, żeby tutaj takie zajęcia prowadzić.
No cóż, no to rozkręcamy szkółkę tenisa dla najmłodszych w Skąpem. Partnerem dzisiejszego wydarzenia tutaj w Skąpem jest także Fundacja Melodia Serc.
Dzień dobry.
Panie przyjechały, żeby tutaj wesprzeć swego kolegę Adama Galusa w dzisiejszym przedsięwzięciu.
Zajmujemy się dziećmi zagrożonymi wykluczeniem społecznym, czyli dziećmi z najbardziej ubogich rodzin. To są dzieci, które już po części są wykluczone wśród społeczności szkolnej, ale także sąsiedzkiej. To są dzieci, które bardzo skromnie chodzą ubrane, gdzie rodziców nie stać tak naprawdę na pełnych pięć posiłków w domu. Staramy się tym dzieciom pokazać lepsze perspektywy na przyszłość, czyli organizujemy przeróżne warsztaty. Są to warsztaty muzyczne, są to warsztaty szkutnicze, e, robimy z nimi na przykład budki lęgowe również, pokazujemy, że trzeba dbać o przyrodę, że jest coś fajnego w życiu oprócz telefonów i telewizji i pokazujemy, że są ważne, bo to jest priorytet naszej fundacji. I dlatego dzisiaj jesteśmy dzięki zaproszeniu pana Adama Galusa, za co bardzo dziękujemy. E, Jesteśmy tutaj, żeby też wesprzeć tę akcję i żeby też pokazać, że w grupie siła.
Dlatego zachęcam do wspierania Fundacja Melodia Serc na z Torunia. Możecie ich zobaczyć na Facebooku i wspierajcie, naprawdę warto, odwalają kawał dobrej roboty.
E, oprócz e, tego dzisiejszego wydarzenia wiem, że już macie, zdradzałeś mi pomysły już e, kolejne na e, tegoroczny sezon. Może coś w kilku słowach na ten temat.
Tak, nasze, nasza miejscowość Skąpe stała się aktywna, aktywna w ostatnich czasach, to zasługa wielu mieszkańców, Rady Sołeckiej i osób, które mi na co dzień pomagają. No i dlatego postanowiliśmy kontynuować śniadanie na trawie, gdzie mam już przed sobą właśnie medal, ale w tym roku e, planujemy właśnie bieg na pięć kilometrów. Będzie to już, myślę, że impreza cykliczna wraz z No Limit Fitness i Marcin Positive, e, jak również poseł Mariusz Kałużny, jesteśmy inicjatorami tych biegów. Chcemy jeszcze w czerwcu zorganizować koncert, e, szanty. Mamy co prawda, nie mamy jezior wielkich, ale jest staw.
Warunki są.
Warunki są, także będą szanty. Jak również w tym roku planujemy zlot motocyklowy, ponieważ taką ciekawostką jest, że w mojej miejscowości klub motocyklowy Łaza w Chełmży z Chełmży ma swoją siedzibę w Skąpem i właśnie oni planują zorganizować wielką imprezę pewnie na dwieście trzysta motocykli. Będzie to niesamowite wydarzenie jeszcze w sierpniu.
E, imprezy, wydarzenia to jedno, ale tutaj na terenie miejscowości też wiele się dzieje, jeśli chodzi o inwestycje. E, teraz tutaj w centrum wsi modernizacja drogi gminnej. Mieszkańcy pewnie zadowoleni.
Tak, są bardzo zadowoleni, z niecierpliwością czekają na kolejny etap, ponieważ był to pierwszy etap. E, modernizacja i rewitalizacja terenu wokół, w centrum wsi, wokół świetlicy. E, ale czekamy teraz na modernizację drogi prowadzącej Skąpe Chrapice. Jest to już chyba dawno oczekiwana, połowa drogi jest zrobiona. Został fragment tam około sześćset, sześćset metrów. E, złożyliśmy wniosek, gmina otrzyma dotację na zagospodarowanie terenu wokół szkoły. To będzie prawie czterysta tysięcy złotych na modernizację, czyli nasadzenia, ławki w kształcie książki, tak tylko zdradzę, ale również jako mieszkańcy sami. Łąka kwiatna, tak jak widzicie tutaj po mojej lewej stronie, ona w poniedziałek powstanie, już dokończymy ją, sianie tej łąki. Tak więc no, nie tylko sam, ale tu większość osób działa, żeby, żeby to pięknie wieś wyglądała. Jako ciekawostkę powiem, że już jutro e, tutaj po, po, będą kempingi. Mieszkańcy z, z Polski zadzwonili, wyszuka-, znaleźli nas na Facebooku, mówili, że kiedyś mieszkali tutaj w okolicach, chcieliby, chcieliby nas odwiedzić. No i dwa kempingi przyjeżdżają, będą przez tydzień jakby odpoczywać. Tak więc uważam, że no, zostaliśmy wyróżnieni, albo nas doceniono, albo zauważono.
Czyli co, Skąpe? Pracowicie, aktywnie, inwestycje się dzieją. Tak bardzo owocnie zapowiada się tegoroczny sezon, tutaj akurat w tej miejscowości.
Zapraszam na każdą imprezę, jak również na odpoczynek. Można skorzystać z atrakcji łowienia ryb w naszej miejscowości. Wykupujesz kartę, łowisz, odpoczywasz. Tak więc czekam na Was i zapraszam wszystkich mieszkańców gminy Chełmża i nie tylko.